Panie doktorze!
Nie jestem w stanie już nic dla państwa zrobić.
Ale co pan mówi? Przecież... Przecież pozwolił jej pan wrócić do domu.
Pozwoliłem, ale jedyne co teraz mogę robić, to zwiększać dawki morfiny.
Proszę powiedzieć, ile jeszcze?
Kwestia dni.
Dziękujemy za wszystko, co pan dla nas zrobił.
Co to ma znaczyć? Dziękujesz mu jak ekspedientowi w sklepie i co? Tak to ma się wszystko zakończyć? On wystawi rachunek i sobie wyjdzie? A co z nami?
Uspokój się.
Nie, to jest mi potrzebne teraz.
Przepraszam pana za nią.
Nie, naprawdę, nie ma za co.
No, zdążył się pan przyzwyczaić.
Pani Jessica stale ponawia swoje prośby.
No ale sam pan powiedział, że to tylko kwestia dni.
Ale dobrze pan wie, że niczego nie można być pewnym.
Wie pan, co myślimy na ten temat.
To ty tak myślisz.
Muszę się zbierać, ale proszę do mnie dzwonić, gdyby cokolwiek budziło państwa niepokój. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję bardzo. Nie musiałeś tego mówić.
Ktoś w końcu musiał to powiedzieć.
Co dokładnie?
To, że wszyscy już mamy dosyć ciągłego wchodzenia do jej pokoju, patrzenia, czy Jessica w ogóle jeszcze oddycha, czy już nie.
Nikt nie każe ci tego robić.
No nie bądź śmieszna, dobrze wiesz, dlaczego tutaj jestem.
Z tego samego powodu nie rozumiem, jak możesz...
Chcieć jej śmierci? Nie chcę, ale już nic innego jej nie czeka. Zresztą ona sama zadecydowała, a ty jesteś jej siostrą, więc powinnaś to zaakceptować.
Czyli mam pozwolić, żeby się zabiła?
Ona i tak umiera.
Właśnie dlatego...
Nie możesz po prostu zaakceptować jej wyboru? Jak ty masz czelność wchodzić do jej pokoju, widzieć, jak na jej twarzy maluje się to cierpienie? Bogusia, nie bądź egoistką.
Nie poznaję cię. Naprawdę sądziłam, że ją kochasz.
Właśnie dlatego, że ją kocham.
Właśnie dlatego, że ją kochasz, to pójdziesz do niej i podasz jej śmiertelną dawkę morfiny?
Możemy poprosić lekarza.
Wygodny jesteś. Zadecydowałeś o jej losie, ale tylko jeśli ktoś wykona za ciebie wyrok.
A, czyli to o to ci chodzi.
O co?
Boisz się, że nikt nie zrobi tego za ciebie.
Wcale nie!
I co cię tak śmieszy?
Nic kompletnie. Zastanawiam się tylko, dlaczego nie rozumiesz, dlaczego nie chcę zabić własnej siostry.
Nie no, wszystkie argumenty zawsze potrafisz obrócić na swoją korzyść.
Mam cię dość! Wejdź!
Wrócę później.
Poszedł?
Tak.
Dlaczego nie wróci już?
Wróci, skąd ci to przyszło do głowy?
Nie wiem. Ostatnio mam wrażenie, że każdy się od nas oddala. Jakby nasz dom był jakoś oznaczony.
Mateusz wróci później, nie przejmuj się tym.
Znowu się kłóciliście.
A ty wszystko słyszałaś.
Ja nie podsłuchiwałam, tylko...
Nic się nie stało. Nie zrobiłaś nic złego.
Zgadzam się z nim.
Nie.
Ja, ja wiem, że to straszne, ale ja myślę tak jak on.
Dlaczego?
Znienawidzisz mnie za coś
Nigdy, przenigdy nie mogłabym cię znienawidzić.
Sama nie wiesz, co mówisz. Ja wcale nie jestem taka, jak myślisz.
Powiedz, o co chodzi.
Myślisz, że jestem potworem. Chcę, żeby ona umarła, żebyśmy mogli w końcu żyć tak jak przedtem.
Ale nic nie będzie już takie jak przedtem, nawet jeśli Jessica umrze.
Ale ona już tak długo choruje i, i my od początku z nią jesteśmy. I na początku wierzyłam, że ona wyzdrowieje. Zresztą wszyscy się łudziliśmy, ale nikt z nas już nie wierzy w cuda. I jedynie czekamy, aż ten koszmar się w końcu zakończy. Nienawidzę jej! Nienawidzę jej!
Wiktoria!
Nienawidzę jej za to, że nas opuszcza, za to, że wchodzę do jej pokoju i widzę, jak cierpi. Sama nic nie mogę z tym zrobić. Nie, nienawidzę jej za to, że, że właśnie tak się muszę czuć.
Pomyśl sobie, że wytrzymaliśmy już tak wiele. To też damy radę.
Nie.
Pójdę otworzyć. Zrobisz coś do picia?
Rozmawiałam z doktorem, akurat od was wychodził. Powiedział, że teraz może być już tylko gorzej.
Usiądź, Wiktoria przyniesie coś do picia.
Mogę pójść do Jessiki?
Przed chwilą zasnęła.
To przez morfinę.
Tak, ostatnio dostaje bardzo silne dawki.
Bogusia, zdajesz sobie sprawę z tego, że niedługo trzeba będzie podać jej dawkę, która... A zresztą trzeba będzie tak zrobić, bo mniejsze dawki już nie uśmierzą jej bólu.
O czym ty mówisz?
Ej,
Cześć. Wiktoria?
nie wracajmy do tego.
Yy, pójdę po cukier.
Mhm. Rozmawialiście z nią?
Nigdy się na to nie zgodzi.
Kiedy ona wreszcie zrozumie, że wasza siostra umiera? Dlaczego nie chce spełnić swojego obowiązku?
Obowiązki?
Jej obowiązkiem, naszym obowiązkiem jest spełnić ostatnią wolę Jessiki. Tylko my możemy to dla niej zrobić, bo ona sama już nie jest w stanie. Przyjaźni się z moją siostrą od tylu lat i nigdy nie zrobiłabym niczego, żeby ją skrzywdzić.
Wiem. Chodź.
To jest jej ostatnia prośba, a ja chcę ją po prostu uszanować.
Lepiej się nie baw.
Bardzo proszę.
Denerwuje mnie twoja hipokryzja.
Słucham?
Chcesz, chcesz do końca pozostać święta, nie oglądając się na uczucia innych.
O czym ty mówisz?
Nie wiem, czy się z tym pogodziłaś, czy nie, ale twoja siostra umiera. Dobrze wiemy, że zabiła nie tylko rak, ale i morfina. Coraz większe dawki pustoszą jej ciało bardziej niż choroba.
Mówisz, jakbym o tym nie wiedziała.
Skoro wiesz, to dlaczego nie zakończysz tego tu i teraz?
Bo dla mnie eutanazja zawsze będzie morderstwem.
Wiesz co, nie poznaję ciebie. Wszyscy dookoła ciebie wiedzą, co jest słuszne. Dlaczego tylko ty tego nie widzisz?
To ja ciebie nie poznaję. Sądziłam, że jesteś jej przyjaciółką.
Jestem.
Byłaś.
Co się stało?
Pokłócili się.
Bogusia jest uparta.
Przekonamy ją.
Nie chcę tego słuchać.
Wiktoria, nie wychodź.
Niech idzie.
Co zrobimy, gdy...
Bogusia się nie zgodzi? Martwisz się o doktora?
Tak.
Niepotrzebnie. Wiem, że wielu lekarzy próbuje pomóc swoim pacjentom.
A jeśli on tego nie zrobi, to co wtedy?
Moim zdaniem na pewno to zrobi, no tylko człowiek bez serca byłby w stanie patrzeć na takie cierpienie.
Ale trzeba myśleć trzeźwo. Lekarz zawsze może bać się konsekwencji. I co zrobimy, gdy on każe nam tego...
Nic takiego się nie stanie.
Mateusz, czy to, czego chcemy, jest sprawiedliwe?
A czy sprawiedliwe jest to, że moja narzeczona od roku umiera na raka?
Przepraszam.
Naprawdę. Gdyby nie to, prawdopodobnie byli dziś, bylibyśmy dzisiaj małżeństwem. Ale Bogusia zachowuje się, jakby tylko ona miała prawo ją kochać.
Nie mów tak.
Naprawdę wszyscy przeżywamy to samo, ale ona zdaje się tego w ogóle nie zauważać.
Wiesz co, chodźmy na spacer. Wyjdźmy na chwilę z tego domu i nie mówmy już dzisiaj o śmierci.
Jest już późno.
To nie ma znaczenia. I tak będziemy czuwać całą noc.
Nie powinnam ci tak przenosić z miejsca na miejsce. To cię tylko cały czas osłabia.
Nie, chociaż przez chwilę pobyć w salonie. Mam już dosyć swojego pokoju. Obrzydło mi tam wszystko. Ściany, sufit, nawet widok z okna.
No dobrze, jeśli tak chcesz. E, przynieść ci coś zimno ci? Chcesz coś do picia?
Nie, nie, teraz jest dobrze, naprawdę.
Dobrze.
Bogusia, posiedzisz ze mną chwilę?
Pewnie.
Nie, usiądź przy mnie. Tak dawno nie rozmawiałyśmy od tak, dla samej przyjemności. Brakowało mi tego, wiesz?
Czego?
Pamiętasz, jak kiedyś zawsze siadałyśmy na tapczanie i rozmawiałyśmy o czymkolwiek, o największych bzdurach?
Pamiętam.
Bogusia, ja wiem, że mówicie.
Słucham?
Słyszę wasze ciche szepty.
O czym ty mówisz?
Nie patrz tak na mnie, nie oszalałam. Wiem, że za drzwiami mojego pokoju toczą się rozmowy, czasem nawet bardzo burzliwe.
Bardzo mi przykro, że musisz tego wszystkiego słuchać.
A mi nie. To pozwala mi myśleć, a ostatnio tylko to mogę robić.
I o czym tak myślisz?
O tym, co się stanie, gdy umrę.
Zastanów się, co mówisz.
A jeśli się to wyda?
Nikt się o niczym nie dowie.
Pójdę zobaczyć, co robią.
Dobrze. Co się stanie, gdy umrę?
Jeszcze nie mogę ci powiedzieć.
Uwielbiacie się ze mną droczyć, prawda? Znacie moje myśli z wyprzedzeniem. Słyszeliście i widzieliście je już tyle razy, a jednocześnie nie poznaliście ich wcale. Dlaczego wy istniejecie w wieczności? To takie niewygodne.
Dlaczego zawsze mówisz o mnie wy?
Nie wiem, jak mam do ciebie mówić. Ja już nic nie wiem. Jak mam określić uczucie, które definiowałyby słowa nie wiem? To nie jest przecież rozterka, niezdecydowanie czy niepokój. To, co teraz czuję, to zupełnie inne uczucie.
Czy chcesz, żebym cię przytuliła i okryła moimi skrzydłami?
Coś złego się ze mną dzieje, prawda?
Dlaczego tak myślisz?
Nigdy nie odpowiadacie na moje pytania.
Bo nie tego teraz potrzebujesz.
Jednak coś złego się ze mną dzieje, prawda? Twoje słowa wyprzedziły moje pragnienie. Z chwilą, gdy mnie zapytaliście, poczułam, że bardzo tego potrzebuję.
Czy chcesz, żebym cię przytuliła i okryła moimi skrzydłami?
Tak. To już za chwilę, prawda?
Nie. To już teraz.
Jak myślicie, o czym z nią rozmawiała?
Czy to ważne?
No, a jeśli ją przekonała?
Na pewno w ogóle z nią nie rozmawiała na ten temat.
No ale ona nie chce rozmawiać ani z nią, ani z nami, a w końcu trzeba będzie podjąć jakąś decyzję.
Jej się po prostu wydaje, że będzie nas wszystkich unikała, aż problem sam się rozwiąże.
Musimy jej powiedzieć, czego chcemy. Będzie musiała zaakceptować nasze zdanie.
I tak się nie zgodzi.
Będzie musiała.
Wiktoria ma rację.
No ej, ale nas jest trzech, a ona jest jedna. Będzie musiała zgodzić się na to, co my powiemy.
Zadzwońmy po lekarza.
Słucham?
Zadzwońmy. I tak cokolwiek powiemy mojej siostrze, nic ją nie przekona. A musimy zacząć działać.
Nie, słuchaj, nie możemy. Mieliśmy wszyscy wspólnie postanowić.
Postanowiliśmy wspólnie.
Wiktoria, no zróbmy coś, powstrzymajmy go.
Ale myślisz, że ja sobie tego nie przemyślałam?
A przemyślałaś, co powiesz swojej siostrze?
Ale dlaczego ty się teraz nagle od nas odwracasz? Przecież cały czas zgadzałaś się z naszym zdaniem.
Po prostu robisz to, co każe ci Mateusz.
Wcale nie.
Zwyczajnie bała się zaprotestować.
Mam swoje własne zdanie.
Nie wątpię, ale nie w tej kwestii.
Najwyraźniej cię to wszystko teraz przerosło i szukasz usprawiedliwienia.
Usprawiedliwienia?
Jak inaczej to nazwiesz, skoro teraz nagle się wycofujesz, gdy sytuacja stała się zbyt realna? Wszystko to, co dotychczas powiedziałaś, to tylko puste słowa.
Wiesz co, żal mi ciebie.
Lekarz za chwilę przyjedzie.
Mówiłeś mu, o co chodzi?
Nie, jeszcze nie.
Może to i dobrze, bo jedno z nas ma wątpliwości.
Wiktoria?
Nie chcę tego robić.
Trudno.
Nawet nie zapytasz dlaczego?
Nie obchodzi mnie to już.
Widzisz, za chwilę i ty go nie będziesz obchodziła.
Ja już wszystko powiedziałam.
Tak chcecie to zakończyć?
Zastanów się, co mówisz.
A jeśli się to wyda?
Nikt się o niczym nie dowie.
Co robicie?
Gdzie byłaś?
U Jessiki chciała ze mną porozmawiać.
O czym?
O tym, o tamtym, o niczym. Jesteście głodni? Zrobię coś do jedzenia.
Stój tu!
Co się stało?
Dzwoniliśmy po lekarza.
Ale po co przed chwilą rozmawiałam z Jessicą i ma się całkiem dobrze.
Teraz tak.
Dzwoniliśmy z innego powodu.
Nie odważylibyście się.
A jednak.
Zabraniam wam! Słyszycie? Zabraniam!
Już jest za późno, lekarz jest w drodze i tak już za długo bawiliśmy się w te durne rozmowy.
Poszaleliście? Wszyscy troje poskradaliście zmysły? Przecież tu idzie o czyjeś życie!
Nie gorączkuj się.
Nie mów mi, co mam robić! Myślisz, że jesteś pewien całej tej sytuacji?
Co ty robisz do cholery?
Chcesz to zrobić? To proszę idź!
Nikt z nas nie ruszy się z tego pokoju!
Nie chcesz tego zrobić? Żałosny jesteś!
Już nic więcej nie mów!
I wy to popieracie?
Tak.
Wiktoria?
Nigdy wam tego nie wybaczę.
Tu nie chodzi tylko o ciebie, zrozum to wreszcie! Przestań być zapatrzoną w siebie idealistką i przejrzyj w końcu na oczy. Od nas zależy teraz tak wiele.
Nic tu od nas nie zależy! Zrozum to wreszcie! Przecież to będzie morderstwo, nie pozwolę wam na to!
Wiktoria, idź, otwórz!
Dzień dobry. Może ja od razu zajrzę do pani Jessie.
Panie doktorze...
Potem powiemy mu, o co chodzi.
Brzydzę się wami.
Teraz już rozumiem to zdenerwowanie.
Doktorze...
Nie, naprawdę, niech pan nic nie mówi. Ja sam nie potrafię znaleźć odpowiednich słów, żeby opisać to, co się stało.
Doktorze?
Niestety, ale to nie była kwestia nawet godzin. Ja już nie jestem w stanie nic dla państwa zrobić. Proszę, proszę przyjąć moje najszczersze kondolencje. Do widzenia.
To niczego nie zmieni.
Dokąd idziesz? Zwątpienie ma zapach starości.
Idę.
Dokąd idziesz? Zapomnienie ma smak zadumy.
Idę.
Bogusia, dokąd idziesz?
Dokąd idziesz?
Dokąd idziesz?
Bogusia!
Bogusia!
Bogusia, dokąd idziesz?
Dokąd idziesz?
Dokąd idziesz, Bogusia? Dokąd idziesz?
Idę!